Po lipcowej sesji Rady Miejskiej, na której przegłosowano wniosek radnego Roberta Kai zobowiązującego burmistrza Wielunia do realizacji zadania pod nazwą Budowa hali sportowej przy Szkole Podstawowej numer pięć w Wieluniu zgodnie z przyjętym budżetem na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, kolejnym krokiem było specjalne spotkanie w sprawie budowy hali przy Piątce, w przygotowanie którego szczególnie mocno zaangażował się radny Krzysztof Gagatek. W sali obrad lokalnego parlamentu Wielunia pojawiła się zatem przedstawicielka firmy specjalizującej się w projektowaniu obiektów sportowych. Poznaliśmy zatem projekt przyszłej hali sportowej Piątki. Będzie nieco podobna do tej, którą od kilku lat cieszy się zespół szkół numer jeden.
Państwo wskazaliście, że podoba się Państwu właśnie obiekt z największą areną, jaka jest, to jest arena, tu jest napisane dwadzieścia dwa na czterdzieści cztery, tak naprawdę największe z boisk ma dwadzieścia na czterdzieści metrów. I to jest boisko, które już mieści wszystko, bo to jest boisko, które mieści piłkę ręczną, a jak już zmieści piłkę ręczną czy piłkę halową, to zmieści każdy rodzaj boisk. Przy takiej hali ją można podzielić na trzy strefy i zrobić boiska też treningowe dla, do siatkówki, koszykówki. Tutaj są takie podstawowe dane, natomiast no, myślę, że to też dobrze by było sprawdzić w terenie, czy taki obiekt się mieści. Zakładam, że pewnie działka jest na tyle duża, że to Państwo sprawdziliście, że, że taki obiekt się mieści. Tak jak wspomniałam, tutaj jest możliwość po prostu przewidzę, znaczy przewidzieliśmy tu wszystkie rodzaje boisk, jakie, jakie istnieją.
Koszt hali w tak zwanej wersji podstawowej wyniesie nieco ponad osiem milionów złotych. Potrzebne będą jednak większe pieniądze, bowiem trzeba będzie zadbać o wyposażenie hali, łącznik z macierzystym budynkiem szkoły, czy na przykład laserową strzelnicę, bo takowa może być również w hali zainstalowana. Oczywiście nie zabrakło pytań w sprawie.
Tutaj konstrukcja stalowa wiązarów lub drewnianych, jeżeli chodzi o eksploatację później takiego obiektu, czy tutaj zastosowanie tych stalowych elementów w jakiś sposób podraża koszt eksploatacji takiego obiektu, czy to jest tylko kwestia tak naprawdę wizualna, tak, i estetyki, czy, czy ktoś woli stal, czy ktoś woli drewno? Bo taka hala, którą będziemy budować i wydamy na nią tam powiedzmy te osiem milionów netto, ona będzie służyć nam przez wiele, wiele lat. Stąd moje pytanie. Dziękuję.
Mhm. Yy, tak, tak, dziękuję za to pytanie. Yy, nie, to nie ma żadnego znaczenia, to jest tylko kwestia estetyki, yy, natomiast yy, to jest, yy, yy, bo to jest też trochę tak, że ja pamiętam, że my też chyba byliśmy w ogóle takim pierwszym biurem projektowym, które wprowadzało drewno klejone na rynek. I pamiętam, że jak robiliśmy drewno klejone, to każdy chciał z niego rezygnować, bo każdy się bał, bo to drewno przecież, bo to się zaraz spali, bo to coś się z tym zacznie dziać, bo to, nie wiem, jakieś tam będzie problemy jakieś biologiczne, bo to jest drewno. W tej chwili już wszyscy się do drewna przekonali, natomiast no, stal jest jakby materiałem takim znanym od dawna, więc ona jest zabezpieczona jakby tak samo, nawet łatwiej zabezpieczyć stal na okoliczność pożarową niż, niż drewno, chociaż nie wiem, to są, dla mnie, dla mnie to są absolutnie porównywalne, jeżeli chodzi o eksploatację konstrukcje, to jest tylko kwestia wizualna i kwestia po prostu ceny, a tak jak mówię, no, stal ostatnio potaniała i ja widzę, że konstrukcje na przykład właśnie, które, które się przetargują, że tak wyrażę, jako, tam są konstrukcje stalowe, one się wszystkie idealnie, idealnie mieszczą w naszym kosztorysie, drewno się nie mieści.
Głos w sprawie zabrała też dyrekcja Piątki na czele z jej dyrektorem Zbigniewem Gajdą. Im projekt nowej hali również się podoba.
Póki co, obserwując tę, tą prezentację, no to spełnia te kryteria. Bowiem no, muszę przyznać, że dzisiaj nie ma takiej możliwości, żeby skorzystać z takiej ilości szatni, czy nawet z toalet przy tej sali gimnastycznej. No to, to może tak wyglądać prozaicznie, że to tak no nie w dzisiejszych czasach, ale tak to wygląda i dlatego no, my na ten obiekt sportowy czekamy już bardzo, bardzo dawno i, i na pewno nasz, nasze oczekiwania byłyby spełnione, gdyby taki obiekt powstał przy szkole podstawowej numer pięć.
Nasze dzieci ćwiczą na W F-ie na korytarzu, tak, bo sala gimnastyczna, którą posiadamy, jest po prostu za mała. Tak, jest za mała na taką ilość dzieci. Od jeden do trzy mo-, dzieci mogą pomarzyć. <laughs> Pan dyrektor robi wszystko, ale no, no niestety mogą pomarzyć o tym, żeby ćwiczyć na, na sali. I tak no, gdzieś tam łączymy, łączymy klasy, wszystkie klasy pierwsze czy wszystkie klasy drugie mają na jednej sali e, wspólnie zajęcia, ale też bardzo dużo dzieci ma e, zajęcia na, na korytarzu, tak? A co za tym idzie? Oprócz tych dzieci, które ćwiczą rzeczywiście na korytarzu, powinny się przebrać na y, lekcję W F-u, e, odpowie-, powinny mieć odpowiedni y, strój, ale <laughs> gdy się przebiorą na tą lekcję W F-u i chociaż czystość jest utrzymana w szkole, to proszę nam wierzyć, że te dzieciaki po prostu wychodzą <laughs> no, brudne, tak, z, z korytarza, który przed chwilą biegało tam około pięciuset dzieciaków, tak?
Zgadzam się absolutnie, że tu nie trzeba fajerwerków nie wiadomo jakich, tu powinna być hala uszyta pod potrzeby tej społeczności. I na pewno yy, mówię w swoim imieniu, ale myślę, że w większości radnych zależy nam na tym, żeby takie obiekty w szkołach na terenie gminy powstawały. Pytanie, nie, chyba nie do pani projektant, tylko bardziej do może pana dyrektora, czy może do naczelnika. Czy taka hala o tych gabarytach Wybu- jeżeli powstanie, czy ona na przykład spowoduje, że to boisko, które tam jest za, za zewnętrzne, tak, czy ono dalej będzie funkcjonować, czy, czy, czy jak gdyby zostanie zniszczone?
Ta hala ma długości czterdzieści cztery metry, tak? czterdzieści pięć. Myślę, że zmieściłaby, pomieściłaby, no, znaczy nie, no tam, tam przede wszystkim to jest kwestia też wpięcia tego obiektu w bryłę szkoły, bo tu no, i w, inaczej to wygląda, kiedy oglądamy sobie wolno stojący obiekt i, i tak jak tutaj pani powiedziała, natomiast to trzeba jeszcze wpiąć w bryłę szkoły, żeby ten obiekt mógł funkcjonować jako obiekt szkolny, a popołudniami jako obiekt e, no, ogólnodostępny, tak? W związku z tym na pewno e, byłoby to możliwe do zrealizowania, z tym, że ja jeszcze jedną rzecz chciałbym powiedzieć, że jeżeli mówimy o boisku, to jest to również dalsza część wydatkowania jakichś środków, bowiem no, nie jesteśmy w stanie postawić tego obiektu, zachowując obecne boisko, które szczerze powiedziawszy wymaga całkowitego remontu, więc na tą chwilę. Także to, to nie wiem, czy to jest warte, żeby za wszelką cenę utrzymać to boisko, które jest i wydłużać podłączenie hali i, i jakiegoś innego budynku. No bo to boisko, szczerze mówiąc, też już ma swoje lata.
Wygląda więc na to, że projekt przyszłej hali sportowej Piątki wszystkim się spodobał. Burmistrz Wielunia daje inwestycji zielone światło.
Skoro Państwo radni uznają, że ten projekt, który, który został, ta propozycja tego projektu, który został tutaj przed, przedstawiony i dyrekcja szkoły wraz z Radą Rodziców uważa, że ten oto projekt jest taki, który zaspokaja wasze potrzeby, dla mnie nie ma najmniejszego problemu, żebyśmy z firmą w bardzo krótkim czasie zawarli umowę na wykonanie tego projektu, adoptowanie go na warunki wieluńskie i przeprowadzili zgodnie z, z tym kosztorysem, o którym pani tutaj projektant powiedziała, przeprowadzili to postępowanie i, i w tych pieniądzach bardzo atrakcyjnych cenowo, oczywiście zakładam, że, że, że przetarg w Sieradzu na tą kwotę, którą pani powiedziała, będzie też mniej więcej opiewał. Także dla mnie nie ma najmniejszego problemu, żeby, żeby ten projekt był realizowany przy Szkole Podstawowej numer pięć.
I na razie to wszystko. Całe spotkanie w sprawie budowy hali sportowej przy Piątce do zobaczenia u nas w drugiej odsłonie tematu tygodnia. Zapraszamy zaraz po kulturze.